Dobra, hopy, jo, jo już jest. Yy, teraz będziemy przelewać piwko do fermentora z kranikiem, z którego będziemy butelkować. Tu jest ten kranik, hopy, bo żeście go nie widzieli. Dobra, otwieramy najpierw. Najpierw ściągamy tutaj, kciukiem łapiemy, cyk i wyciągamy rureczkę fermentacyjną, a już nam nie będzie potrzebna. I otwieramy. Sorry, że tak plecami, ale tak mi będzie lepiej, szybciej i wygodniej. Czy dalej aromaty nieprzyjemne są? Nie ma. Po dwóch tygodniach cichej fermentacji te nieprzyjemne siarkowodorowe aromaty zniknęły. No, oderwij się. Chodź tu, szogunie. Aromatów siarkowodorowych nie ma już, czyli bardzo się, się cieszę. Mm, bananowo-czekoladowe zapachy. Ja pierdziu, kuweta mać. Hopy, może być zajebiście. Dobra, co teraz? Teraz wlewamy najpierw nasz roztwór, tak? Czyli woda z cukrem, z odpowiednią ilością cukru. To ma trzydzieści sześć stopni. Jak przeleję, to to zleci gdzieś do powiedzmy tych trzydziestu, powiedzmy. Będzie mniej więcej tak jak tutaj te piwko w tym fermentorze, nie? Jak to mówi pan Tomek, Kopyra Browar to nie apteka, więc jest roztwór wlany. No i teraz co? No i teraz standardowo, tak? Zasysamy tutaj, przelewamy. Nie pykło, dobra, ale wiecie o, o co chodzi, nie będę was tutaj zanudzał z tym. Ja to sobie przeleję na spokojnie i spotkamy się, jak już to będzie przelane. Tak, moi kochani parafianie, teraz sprawdzimy sobie B L G w tym piwku.
Ja tutaj sobie zostawiłem specjalnie. Został w tym piwie lekki osad drożdżowy. To dobrze. E, od razu powiem, bo nie wiem, czy mówiłem wcześniej, e, dwa tygodnie na cichej fermentacji. Dwa tygodnie. Mm, nie przez to, że chciałem, aby te piwo było dwa tygodnie na tej cichej, ale no przez to, przez tą moją e, chorobę, jak wiecie, smaki Portugalii i, i te sprawy, więc no troszkę te butelkowanie przeciągło się. Dobra, tyle wystarczy. <clears throat> I zobaczymy, co tam nam wskaże balingomierz. Jak ostatnio dowiedziałem się, mm, po fermentacji brzeczkę, a raczej już piwo, mierzy się tylko balingomierzem. Reflaktometr nie zdaje egzaminu, ponieważ w tym piwie jest już alkohol, który w przypadku reflaktometru zaburza jego odczyt. Tak, tak więc <clears throat> nauczony tą wiedzą sprawdzamy, ile tutaj będzie B L G. Będzie go na pewno bardzo dużo, bo w końcu jest to Reich Roggenbier, czyli e, mówiąc po angielsku imperi-, imperialne piwo żytnie, czyli nie po angielsku, lecz po polsku, tak? Imperialne piwo żytnie, troszkę pianki, sześć i pół B L G na zakończenie. Jak na Reich Roggenbiera wydaje mi się, że wszystko jest ok. sześć i pół B L G. Dobrze. Zatem zdegustujmy. Najprzyjemniejsza rzecz w ogóle. Uważaj, żebym tego nie wylał. Kurwa, bo by była tragedia. Muszę przyznać, że zapach jest tak jak przy zlewaniu na cichą, ten zapach mnie rozpierdolił. W ogóle był brzydki, kojarzący się z kupą, z gównem, z kałem. To był fuj. A teraz ten cały nieprzyjemny zapach musiał zostać przerobiony przez te drożdże, bo bądź też ulotnił się, ale raczej był przerobiony przez te drożdże i te wszystkie nieprzyjemne zapachy, te siarkowodory odeszły, a został taki przyjemny, kawowo-czekoladowy, bananowy zapach.
Ach, nie no, zapach jest naprawdę super. Mhm. Kurwa, no. Kojarzy mi się z, z kawą o smaku bananowym z dodatkiem mleka jeszcze. O takie cappuccino. Cappuccino banana, bananowe. Kiedyś yy, pamiętam, produkowali w takich, w takich dość wielkich saszetkach takie e, cap, cappuccino, które się nabierało łyżeczką i do filiżanki sypało i to się zalewało e, wrzątkiem. I te cappuccino tam miały takie tam smaki czekoladowe, waniliowe, coś tam. To to smakuje tak jak te cappuccino bananowe, którego wydaje mi się nie było wtedy jeszcze. Więc, bo jest taki intensywny kawowo-czekoladowy smak, taki takiej kawy z mlekiem, takiej przyjemnej, ale cappuccino, no, cappuccino, cappuccino. Ale te nuty e, drożdżowe tych e, bananów są na tyle wyraźne, że przebijają się przez tą kawę. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Zupełnie odwrotna sytuacja do tego piwa, co wczoraj degustowałem, czyli do tego e, e, Roggenbiera z Peruna, gdzie tam te banany w ogóle przez tą wędzoność nie, nie przebijały się. One, one znikły tam gdzieś. To tutaj te banany przebijają się, wychodzą normalnie. Aczkolwiek nie są intensywne, ale na takim finiszu, na takim gładkim, lekkim finiszu. No i piwo oczywiście przez ten spory dodatek żyta jest takie oleiste, aksamitne, przyjemne. Mm.
Nie no, ja, kurwa, zachwycony jestem. Póki co jestem tym piwem zachwycony. Mam nadzieję, że po nagazowaniu i po jakimś miesiącu zdegustuję na kanale i mam nadzieję, głęboko mam nadzieję, że będę tak samo zach- zachwycał się. A jak będzie, tego nikt nie wie i to jest w piwowarstwie zajebiste. Dobra, to spotkamy się już na samym butelkowaniu.